Siemaneczko, na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj lecimy z klatą. A tak poważnie, wjechała nowa maszyna. Jestem mega zadowolony, już trochę ją testuję, ale z braku czasu nie mam się kiedy pochwalić. <laughs> Tak pół żartem, pół serio oczywiście. I co? Wjechała też fajna przytreningówka, to sobie e, pokażę. Maszyna jest naprawdę mega hardkorowa. Bardzo ciężkie są te ramiona do wyciskania, ale no niestety musimy się rozstać z uwagi na to, iż zajmuje bardzo dużo miejsca. Jak na moją na razie siłownię.
To troszeczkę miejsca zajmuje. A naprawdę hardkorowa i poza funkcją wyciskania znalazłem funkcje takie jak wiosłowanie czy też ciągi. Wystarczy tu, teraz nie mam, ale zaraz Wam mniej więcej pokażę, jakby to wyglądało. Zachować trochę miejsca i możemy sobie robić kaptury, możemy robić ciągi, możemy robić wiosłowanie. Pokażę Wam tak w skrócie, a później może zaprezentuję, jakby to działało. Także tak się prezentuje maszyna Kelton. Kelton już przyzwyczaił nas chyba do tego, że to wszystko co z Keltona to jest tak cholernie ciężkie, duże, czasami przesadzone, ale no jak kupujemy sprzęt i dajemy parę złotych, to też tego wymagamy. Naprawdę jest to petarda jakościowo, mega. Ramiona ciężkie, ciekaw jestem, czy się przełoży trochę na wyciskanie, bo wiele ciężaru tam nie trzeba. Ja w obecnej chwili wkładam po czterdzieści kilo na stronę, może i pięćdziesiąt bym dał radę, ale jest naprawdę czym potrenować. Prezentuje się naprawdę godnie. I powiem Wam, że troszeczkę mnie Kelton zainteresował. Zastanawiam się nad kilkoma zakupami niektórych urządzeń, ale jeszcze zobaczymy. Maszynen takie, o, a mieciu. Dajcie znać, jak go nazwać. To może ktoś jakąś treningówę zgarnie. A ostatnio miałem konkursik zrobić i zrobiłem taki mały na przytreningóweczkę. Niestety mało osób się zaangażowało, także losujemy z tego, co jest. A co fajnego wjechało, sorry za syf na stole, ale sam trenuję, młodego nie ma. Się nagrywa, się coś tam robi. Yy, przetreningóweczka. Cena w sklepie, no to przegięcie, bo pięćdziesiąt złotych kosztuje na necie. No i chyba ją rozlosujemy, bo powiem Wam szczerze, że testuję. Naprawdę jestem zadowolony, fajna energia, nie ma zjazdu, także spoko. Roka, jedna, druga, petarda, ale o tym wiecie. Hantle, e, super, naprawdę są hantle świetne. Mam nadzieję, że już nie zmienię. Wydaje mi się, że to już jest taki docelowy zestaw, aczkolwiek wrzucę Wam tu, co jeszcze fajnego tam się znajduje. Bo InSportline ma bardzo duży wybór, także polecam zajrzeć na stronkę. E, naprawdę warto. Fajne promocje są, także można czasami wyrwać coś w mega okazyjnej cenie. Kolejna ławeczka, także już trochę tych ławeczek jest. No i coś, co jest, było i nima, Amba Fatima.
Tak pół żartem, pół serio. Na razie służy jako modlitewnik i dipy, a tak to służy do treningu pośladki i triceps dla kobiet. No, obciążenie jest e, gdzieś w granicach dwieście pięćdziesiąt do trzystu kilo. E, I co, lecimy sobie dalej z tematem. W ogóle do wygrania myślę, że będzie ta prasa Keltona, bo nikt się nie odzywa, a tak e, tu wzmocniona nakładka na F I pięćdziesiąt oczywiście. E, może też pojechać e, z tą. Dajcie znać, czy ktoś by był chętny. Płacisz za wysyłkę i zabierasz, albo przyjedź i zabierz. Taki krótki wstęp. Wracamy, lecimy z treningiem, niebawem nowości. Także pompa z Wami i słyszymy się już niedługo.